Mamy spory problem w systemie struktur rządzenia państwem, gdzie widzimy, że Zjednoczona Prawica sama ze sobą nie jest zgodna w tym, jak ma głosować nad kluczowymi na przykład dla polskiego rolnictwa ustawami. Bo kiedy mówimy o ustawie dotyczącej ochrony zwierząt futerkowych i nie tylko, to im dalej w las, tym więcej drzew, jeśli chodzi o absurdy tej ustawy. Niech pierwszym będzie fakt, że ona powoduje monopol dla związków kynologicznych, które zajmują się tworzeniem rejestrów rodowodów psów, tego, jakie psy są rasowe, jakie nie są rasowe. Dzisiaj tych związków jest więcej, mniejszych lub większych, ale jednak. Druga sprawa to fakt, że faktycznie zamyka się jedną z polskich branż, czyli branżę produkcji futra i robi się to de facto bez jakiegoś dłuższego okresu przejściowego, bez konkretnych, właściwych dla tej sytuacji odszkodowań. Trzecia sprawa to też kwestia bonu religijnego, gdzie polscy przedsiębiorcy, polscy rolnicy, hodowcy są świetnymi eksporterami właśnie na przykład nogi takiego uboju na kraje arabskie, kraje Azji, tej Ameryki, czy eksportują też do krajów Unii Europejskiej.
Jedu ve svém táboře Škodou Skoda Moravu, spěchám po turisty, projíždím přes Moravu, nahlídám to strašidlo, vystupuje z vážin, šere hlavu Pražáci, jmenuje se Jožin, Jožin, Pážin, močálem se blíží, Jožin, Pážin, vesnici se blíží, Jožin, Pážin, už si zuby brousí, Jožin, Pážin, kouše se je na Jožina Pážin, koho by to napadlo, platí jen a pouze práškovat letadlo.
I to są realne pieniądze, realne miliardy złotych, które znikną z polskiego budżetu gospodarki. To są realne pieniądze naszej gospodarki. A hodowcy będą musieli poradzić sobie jakoś z tym, bo po prostu stracą finansowo, część z nich będzie musiała zamknąć zakłady, część ludzi straci pracę, część ludzi po prostu będzie przeżyje swoje dramaty życiowe.
Projížděl jsem dědinou, cestou na Piřovce, čítá mě předseda, řekl mi u slivovice, živého či mrtvého, Jožina přivede, tomu já dám za ženu, dceru a půl JZD.
I mam wrażenie, że Jarosław Kaczyński dla ekipa socjalistów najbliższych to w ogóle nie bierze pod uwagę los tych ludzi i w ogóle nie bierze pod uwagę tego, że właśnie przygotowuje strategię dla tezek, jaką my się przygotowujemy.
Jožin, Pážin, močálem se blíží, Jožin, Pážin, vesnici se blíží, Jožin, Pážin, už si zuby brousí, Jožin, Pážin, kouše se je na Jožina Pážin.
I to, na co warto zwrócić uwagę, to fakt, że w tej sytuacji obok Zjednoczonej Prawicy też byliśmy zieloni. I może w przyszłości zamiast tej buty i arogancji zobaczymy, że oni będą w stanie też rozmawiać z nami, czy rozwijać szerzej inicjatywy, w których będziemy mogli.
Silni ludzie, którzy budują istotnie pomyślność własnych rodzin i całego narodu, oni są jednym aktem ustawowym odsłonięci.
Koho by to napadlo, platí jen a pouze práškovat letadlo.
Praca okazuje się od Ustawa, która przeszła wczoraj.
W godzinach późno wieczorno-nocnych jeśli
Kam předsedou, letadlo a prášek, Jožina přivedou.
proceduralnie marszałek Sejmu nie skierowała poddała pod głosowanie wniosku Swojej poprzedniej władzy.
Nevidím to máně, předseda mi vyhověl, ráno jsem přednesl na Jožina letadla, prášek pěkně klesl. Jožin váží, už je sním.
Możecie Państwo to zaobserwować. W scenariuszu głosowania zachowaniem teraz wniosku 41 znalazł się wniosek numer 43.
Jožin váží, počal se k ním. Jožin váží, dostal se na kámen.
Wniosek 42 był potem to było złamanie prawa.
Jožin váží, tady je s tím amen. Jožina jsem dohnal, jo ho, dobré takže prodal já ho domů.
Nie martwią się, nie błąd proceduralny, nie naruszenie regulaminu, tylko po prostu złamanie prawa. Cała zatem ta sprawa, cała procedura, jak śledztwo może być uznana za nielegalną. Będziemy prowadzić taką analizę, która, mam nadzieję,